Dzień dobry wszystkim, jestem Masaj, a to program Tak sobie gram z grą Don't Starve Reign of Giants. Witajcie. E, ruszajmy sobie dalej na poszukiwania, nie ma co tracić czasu. E, to kwestia mam dylematu, czy eksplorować dalej ten teren tutaj, na takim bardziej zachodzie, czy pójść na wschód. Ale może przelećmy sobie, tam był warg, więc nie wiem, czy on znika, czy nie znika. Właśnie, to za chwilę wam udzielę paru wyjaśnień. Gdyż poorientowałem się, posprawdzałem mm, i już wiem, że ową istotą, która wtedy mnie zaatakowała, to był warg. Um, I generalnie problem z nim polega na tym, że jest to jeden z tych trybów a, podstępności gry. Co to znaczy? To znaczy to, że polowaliśmy na Olifanta i istniał jakiś tam procent szans na to, że zamiast Olifanta wytropimy warga. Tam jest chyba jeden, żebym nie skłamał, jeden albo pięć procent pierwszego dnia urasta do maksymalnie trzydziestu trzech procent w dniu setnym, więc no sami widzicie, że to nie jest jakoś tak e, duża szansa, że go, że go trafimy, dlatego trafiłem go pierwszy raz. E, generalnie zabawa z nim polega na tym, że ponoć nie jest ciężko go ubić. On przywołuje te psy gończe, które razem z nim atakują postać. E, I ponoć mając włócznie i ten drewniany pancerz, który ja mam, jest człowiek w stanie go zabić, kejtując. E, przy tym, że, przy czym trzeba uważać na te psy, które, które razem z nim biegają. Albo można go wbiec z nim jak zawsze w jakieś inne agresywne moby. Cały wic polega na tym, że nie chciałem w sumie ginąć, bo e, aż takiego dobrego dropu z niego nie ma, a my jednak chcemy przecież dożyć do zimy. W sumie muszę pamiętać, żeby się za daleko nie zapędzić bez odpowiedniego sprzętu, bo moje nauszniki kochane zostały w bazie. Mam jeszcze przecież do zrobienia Thermal Stone'a. Więc nie jest takie hop siup, hop siup. E, druga rzecz, o której wam jeszcze ostatnio nie wspominałem, przypomnę sobie dopiero później, to odnośnie zabijania ptaków. Odnośnie zabijania tutaj, prawda, wilkomowa kretów, yy, królików i tak dalej. Z tym też uważajcie i nie przesadzajcie w miarę możliwości, dlatego że od czasów D L C <gasps> popatrzcie na to. To jest jedna z najfantastyczniejszych rzeczy.
Słyszycie ten dźwięk? I jest! Przyszedł Chester! Czyli nasza przenośna skrzynka na różnego rodzaju szpargały. Tak jest. Chester biega z nami tak długo, jak długo mamy wsadzoną tą różdżkę w ekwipunku. Podobnie jak plecak, możemy go wyrzucić i tak dalej, i tak dalej. On będzie stał w tym miejscu, w którym, w którym została różdżka. Więc jest to naprawdę mega, mega przydatna, przydatna rzecz. Dawno go już nie spotkałem w grze, dawno go nie posiadałem. Także bardzo się cieszę. No ale wracając do yy, zabijania zwierzątek, które są kategoryzowane jako, jako niewinne, od D L C wprowadzili coś takiego jak punkty niegrzeczności. Yy, bodajże akurat za ptaki jest chyba dwa punkciki. Yy, szansa na to, że pojawi się Krampus, czyli jeden z gigantów. Yy, on się pojawia chyba tylko w zimie, to jest takie połączenie Grincha, czyli taki świętomikołajowy, wredny typ, który robi nam kuku, kradnie nam rzeczy i tak dalej. Um, chyba trzeba uzbierać pięćdziesiąt punktów, żeby on się pojawił. Z tego co pamiętam, to właśnie może się pojawić tylko w zimie. E, I zabicie go nie jest dosyć e, trudne, bo z tego co, co się orientowałem, to wystarczy mm, chyba tylko tam cztery czy pięć strzałów z włóczni. No ale trzeba mieć włócznię, trzeba mieć na pewno co najmniej drewniany pancerz, żeby, żeby, żeby przejść jego ataki, bo z tego co, co wiem, są dosyć silne. No niewykluczone, że, że tego Krampusa jakby e, spotkamy, no bo, bo jednak troszkę, troszkę tych stworzeń tutaj się nam zdarzyło utłuc. Może sobie poradzimy, może sobie nie poradzimy, no też, też ciężko powiedzieć, no ale będziemy się starać jakoś poradzić. Chodź tu, Chesterze, weźmiesz ode mnie kwiatki. W sumie możesz też wziąć nasiona. Dobra. To, czego zawsze się boję w tej grze, to wszystkich nocnych odgłosów, które słyszę i nigdy nie wiem, czy to jest kolejna bestia, której jeszcze nie znam, czy wręcz przeciwnie, jest to po prostu jakiś naturalny odgłos, nie wiem, na przykład oddychania bizonów. Te momentami chrapią w taki sposób, że aż ciarki przychodzą. No i gdzie byśmy się kierowali dalej? No pewnie sobie sprawdzimy ten teren tutaj. Pechowo nie ma tych, tych robotów nigdzie i to mnie trochę martwi, no bo widzicie, suszone jedzenie już mi się trochę psuje. Za chwilę trzeba będzie podrzucić jako, jako nawóz.
Ostatnio zresztą zastanawiałem się, co, co sprawiło, że zacząłem nagrywać filmiki na YouTube, dzielić się tym, jak gram, udawać, że potrafię grać i tak dalej, i tak dalej. Mm, I w sumie przyszła mi do głowy chyba tylko jedna odpowiedź tak naprawdę. A mianowicie to, że jest to swego rodzaju e, <laughs> forma odreagowania na, mm, na kryzys wieku średniego. E, bo <laughs> nie, nie stać mnie na drogie samochody, drogie wycieczki, jachty i tak dalej. E, natomiast e, e, jakoś trzeba odreagowywać, nie? Na ten, na ten, na ten kryzys. No i w związku z tym stwierdziłem, że najwidoczniej, że moja chęć, parcie na szkło, to, że lubię gadać o dupie Maryni, to jakby wzięło górę i stwierdziłem, a czemu by nie? Może taka forma zrobienia czegoś, co zawsze chciałem od dzieciaka robić, a nie było możliwości, bo, bo internet jest słaby, bo, bo coś tam. No i tak jakoś pewnie coś pomiędzy tymi, tymi rzeczami sprawiło, że Ice Marble to jest nieźle, ale jeszcze nie o to nam chodzi. I coś pomiędzy tymi rzeczami sprawiło, że chcę to nagrywać, czymś się podzielić. To nie, nie chodzi tutaj raczej jakby o międzynarodowy, czy nawet narodowy sukces, albo lokalny, no bo, no bo nie przewiduję, że się jakoś szczególnie wybije, ale póki bawi mnie to, co robię, to, to jest okej, nie? Myślę, żeby takimi kolejnymi akcentami e, w, w, wydźwięku tego, że, że, że kryzys wieku średniego i tak dalej, i tak dalej. Patrzcie, ile tych rzeczy znaleźliśmy. Jeszcze chwilę i będziemy mieli jeszcze jedną. Eee, jest to, że e, zacząłem znowu słuchać muzyki, którą można by określić jako New Retro Wave, czyli coś na wzór yy, no, muzyki z filmów, akcji, muzyki połączonej z muzyką disco z lat tam osiemdziesiątych, więc z czasów mojego dzieciństwa.
Tylko w nowej formie. No generalnie jakimiś takimi, powiedzmy, wyznacznikami bardziej znanymi tego nurtu jest na przykład Kavinsky chociażby. Ale nie tylko, bo i Laserhawki, troszkę Daft Punk, zwłaszcza ten starszy. Ale to przyjemna taka muzyka, no ale jednoznacznie powiedzmy mi kojarząca się z tamtym okresem w moim życiu. Więc jakby kolejny. Tak samo jak muzyka ośmiobitowa i pixel art. Czyli generalnie kolejne rzeczy, które pamiętam z, z dzieciństwa. No i tak dochodzę sobie, doszedłem sobie do wniosku, że coś chyba jest w tym, e, że kryzys wieku średniego może mieć też taką, nie wiem czy mam kryzys, no ale tak sobie na razie umownie nazwijmy, nie? Czy nie jest to trochę tak, że jakby człowiek ma większą chęć do realizowania rzeczy, których kiedyś nie zrealizował, albo, e, albo które, o których marzył, że chciałby coś porobić, które sprawiają mu przyjemność. Są fajne, miłe i beztroskie, a w jakimś tam mniejszym, większym stopniu związane z jego dzieciństwem, czyli też wspominaniem i reaktywowaniem tych wspomnień, które chyba każdy człowiek, przynajmniej w większości przypadków, bo nie mówię o jakichś patologicznych sytuacjach, e, które jakby sprawiały mu, to jest chyba jakby najfajniejszy okres w życiu człowieka, nie? Dzieciństwo jednak beztroskie, zabawy na podwórku, wymyślanie przy ograniczonych środkach, jakie wtedy mieliśmy, jako, jako dzieciaki, różnych fantastycznych zabaw, scenariuszy w głowie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest... Ja jestem w dupie, bo tu jest w pizdu pająków, pająki, pająki są złe i wolno się nudzą. E, no tak, pa, pa, pająki wybiły mnie z rytmu opowieści. W każdym bądź razie, ja tu nie chcę mówić, że e, moje dzieciństwo było takie mega turbo ekstra, najlepszy okres w, histo- w, his- w historii świata i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No bo ja myślę, że każdy na swój sposób będzie swój, swój okres tak pamiętał. Tak jak nasi rodzice, często osoby dorosłe, nasi, powiedzmy w wieku naszych rodziców mówią o tym, że za komuny żyło się lepiej. Tak każdy jakoś swoją przeszłość idealizuje w głowie i, i, i hobby gdzieś tam uważa, że to jest takie fajne. Ja miałem ten plus, że urodziłem się w takich czasach, że tak jakby byłem w stanie śledzić rozwój jakby w ogóle branży growej jako takiej. Od, od, od Pongów, Nintendo, słynnych N E S-ów i tak dalej. Po wprowadzenie pierwszych pecetów, grafiki trzy D czy udaj trzy D.
To mnie cieszy, że, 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 że to mi się udało, że to było jakby moim, moim udziałem jako obserwatora. Mm, bawi mnie to, że e, za dzieciaka musiałem kombinować z tym, jak się bawić, no bo środki i możliwości były bardzo ograniczone. Jeśli chodzi o to, co, co mogliśmy zagrać, jakie mieliśmy zabawki i tak dalej. I może dlatego też z takim jakby sentymentem wspominam sobie te czasy ośmiobitowych gier, ośmiobitowej muzyki. Mm. That's so much fun, nie? Może teraz, teraz kiedy skończyłem lat trzydzieści, ee, jakby wracam do tego, no bo chcę się znowu czuć jak, jak dzieciak, nie chcę dopuścić myśli do siebie, że, że już trzeci krzyżyk uderzył, nie? Także who knows? No ale my to sobie tak gadu gadu, robotów ani śladu. Trzeba będzie powoli zakręcić na dół i kierować się na obóz, bo za e, cztery, cztery dni zima, więc musimy, musimy zrobić resztę rzeczy, które musimy zrobić, które każdy facet zrobić musi. Wręcz. Okej, chodź Chester, idziemy. Widzicie, te jeszcze to wam powiem, te um, Evil Flowersy, jeśli macie je gdzieś w pobliżu swojego obozu, je najlepiej spalić. E, dlatego, że one przyspieszają utratę poczytalności przez naszą, naszego bohatera. Nie jemy ich, nie robimy z nich wianków, nie robimy innych dziwnych rzeczy przy użyciu owych. Po prostu bierzemy i bezlitośnie palimy. Dobra, trzeba nazbierać jak najwięcej tej kupy jeszcze, póki jest czas. Może uda nam się przynajmniej coś, coś posadzić. Jeszcze sobie sprawdzimy szybko ten, ten biom. O, fletnia pana. Ona z tego co pamiętam służy do usypiania zwierząt. Działa na większość stworzeń, więc to się może przydać w sytuacji bardzo, bardzo krytycznej. Dobra, co my tu mamy?
Old Bell. To jest dobre. To z kolei, jeśli mnie pamięć nie myli, tworzymy dzwonek. Tego chyba nie tak całkiem, nie tak, nie, nie tak do końca łatwo jest zrobić. Ale e, kiedy go zrobimy, to przyzywamy wielką stopę z wielką stopą, która miażdży naszych przeciwników. No, a przypadkiem chyba też może nas zmiażdżyć, jak sobie źle wycelujemy. Ale jednak też kolejna potężna broń w naszym arsenale. Zjedzmy już te rzeczy, które się psują. Takie kamienie, uważajcie bardzo. Można je mm, oczywiście e, miningować i również dają nam surowce. A to jest król świń. Jakby dajemy mu różne rzeczy, to wymieniamy na złoto na przykład. E, dlatego, że pod takimi kamieniami kryją się, mm, kryją się przejścia do, do jaskiń, czyli do tego jakby trzeciej możliwości gry w tym w Don't Starve. Obok sandboxa i obok e, i obok trybu przygodowego. E, <clears throat> tylko że tam jest bardzo niebezpiecznie. Tam naprawdę trzeba już wiedzieć, jak się gra, w co się gra i mieć naprawdę dobry sprzęt, dobrą broń i dobrą zbroję. Mm, z tego względu, że e, o, jest robot, moi drodzy, ale z nosorożcem to ja nie za bardzo chcę walczyć, bo jest dosyć ciężko, a jego ciosy bardzo, bardzo to bolą. Czyli kolejne, jak widzicie, kolejne, po raz kolejny gra pokazuje nam, jak bardzo jest złośliwa. Daje nam robota, którego potrzebujemy, ale daje go nam w takiej postaci, że, e, że to się skończy raczej źle, jak tylko nas zobaczy. No i po raz kolejny gra wybija mi wątek. Sorry, sorry, nie wiem, o czym mówiłem, przyznam się bez bicia. A już wiem, o jaskiniach. Zresztą chyba wam kiedyś wspominałem o tym, jak w bardzo przypadkowy i bardzo bolesny sposób yy, zginąłem dosyć rozwiniętą postacią. Bo widzicie, to są potwory z bagien. Tam widzieliście duże bagna, więc też trzeba uważać. Ale dajcie mi roboty, no ja naprawdę nie, ja chcę tak dużo. Postawiłem sobie cel i gra nie pozwala mi go zrealizować. No, co za wredne, małe No i spróbujemy sobie poradzić bez tego, z jakąś tam ograniczoną ilością yy, zasobów jedzenia, ale no może damy radę, już nie takie rzeczy się robiło. Zanim odkryłem, że w tej grze jest lodówka i jest tak bardzo potrzebna, trochę czasu minęło. A widzicie, tu są stworzenia, które są połączeniem szopa i kota. Można je oswoić, można je karmić. Są w gruncie rzeczy to jest stworzenia nieszkodliwe, nie, nie zaatakują nas, jeśli my ich nie zaczniemy atakować. Przydają się o tyle, że co jakiś czas mogą nam przynosić wypluwki, które, e, które mogą zawierać tam różne jakieś tam mniej lub bardziej cenne, cenne skarby. Do tego polują na, na wszystkie takie żywe stworzenia typu ptaki, króliki i tak dalej, i tak dalej. Znaczy polują dla siebie, no oczywiście nie dla nas, nie? No dobra. To już jest mało, mało ciekawie, także wracajmy sobie szybko do obozu. No dobra. Za dwa dni zaczyna się zima, więc pozbierajmy jeszcze. Łudząc się, że coś nam to da. I właściwie spróbujemy sobie ubić indyka, skoro już tam się ustawił na krawędzi. Generalnie technika polowania na indyka samo jeden, no bo tu jakby nie mamy innej możliwości. To jest okrążanie go i zaganianie go. A niestety już pognął za bardzo. Ciężko jest walczyć. Mhm. Słyszycie ten odgłos? Takie, takie powarkiwanie, to znaczy, że zbliżają się psy. I trzeba być gotowym. Przynajmniej będzie mięso na zimę. Ja lubię walczyć na jak najbardziej otwartym terenie, bo wtedy nie, nie ryzykujemy, że gdzieś klikniemy przypadkiem drzewo jakieś. Ty sobie, Chester, zostań tutaj. Chester też może zginąć. Znaczy przybiega drugi, ale nie wiem, co się dzieje z przedmiotami, nigdy nie chciałem ryzykować. No, dawajcie, chodźcie na uklepaną ziemię.
Okej, to by było na tyle. Dziękuję. Chodź, Chesterze, idziemy do domu. Same niewychowane świnie tutaj są. Czy ktoś pamięta, gdzie ja wyrzuciłem plecak? No i zaraz go znajdziemy. No jest właśnie, przy obozie. <clears throat> Mięso do suszenia, jak najbardziej. Super. Posadźmy sobie jeszcze nasze krzaczki. No dobra, w gruncie rzeczy już czuć, czuję zimę, zimę nosem już. Nadciąga zimne powietrze. Eee, więc chyba będziemy musieli porzucić marzenia o lodówce. Nie będziemy musieli, musieli poradzić w jakiś inny sposób. Trochę krzaków udało nam się na, nagromadzić, więc nie jest źle. Parę sztuk mięsa mamy, na resztę będziemy polować. Nauszniki mamy. Trzeba nam zrobić Thermal Stone'a. Już wam pokazuję. Tylko sobie przypomnę, gdzie on był. <clears throat> Jest. Potrzebujemy trzy krzemienie. Chester, oddawaj moje krzemienie. Tak jest. Thermal Stone to piękny, jajowaty kamień, do którego stworzenia potrzebujemy dużo kamienia. Jak widzieliście, trzy krzemienie yy, i jeden kilof.
Cała zabawa z tym kamieniem polega na tym, że on działa w dwie strony. Położony bądź trzymany w aktywnym, znaczy położony przy ognisku ogrzewa się w lecie, znaczy przy, w lecie się ogrzewa bez ogniska nawet. Dobra, widzicie, zaczyna pulsować żółtym światłem, więc on jakby gromadzi ciepło ym, z ogniska i później trzymany w aktywnym ekwipunku, czyli tym pasku na dole, pozwala nam się ogrzewać przez jakiś tam krótszy bądź dłuższy czas, aż nie wróci do mm, stanu neutralnego. I jest po prostu zwykłym kamieniem. Z kolei w lecie przy ognisku ym, endotermicznym ziębnie, więc działa nam taki wsadzony żel specjalny do, do lodówki, który przyłożony do karku po prostu sprowadza ulgę. I z kolei potrafi, pozwala nam dłużej przeżyć w lecie bez cienia, bez innych jakby niezbędnych przedmiotów. Dobra. Powoli szykujemy się na zimę. Nie jestem do końca zachwycony tym, co udało nam się osiągnąć, no ale cóż, musimy, musimy grać z czym się ma. Jeszcze możemy sobie zrobić jakąś szybką eksplorkę w najbliższym czasie. Wyskoczymy, nic nam nie zaszkodzi. Tylko sam nie wiem, gdzie by tu pobiec, żeby, żeby coś nas nie zachlało w sposób no, szybki i bezczelny. Albo myślę, że resztę czasu te dwa dni spędzimy mm, na jakiejś tam mini eksploracji. Gromadzeniu jeszcze surowców. No i stało się. Po wielu perypetiach docieramy powoli do zimy. Już niebawem, już niebawem, już wkrótce. Także myślę, że ten odcinek będziemy sobie powoli kończyć. I zobaczymy się za tydzień. Czas pokaże, co będzie nam dane zrobić. Trzymajcie się, pa pa.